No, nie byłoby czym.
Wow.
Dobra, gdzie jest zabity?
Już mam 4 sadzonki.
Gdzie jest zabij? To zasadź sadzonki, to od razu drzewa też. A masz sadzonki drzewa?
Mam sadzonki drzewa.
To zasadź je, to zaraz zdejmę też to z tymi drzewami. Tylko gdzie jest?
Dobra.
Zrób 6 bloków, sprowadź świnię do tu, zrób pełno żelazo, dokop się do bedrocka, zabij endermana kwiatki. Gdzie to jest? Zabij tego. Jest, zabij villagera, jest. Dobra. I zasadź 10 drzew też już możemy. Bo Marion...
No ja mam 6 nasion drzew.
No, to już na pewno.
Spoko, my tam już zasadziliśmy chyba 8, nie? Więc jest spoko.
No ja też mam 7, więc na pewno będziemy mieć.
No wiem, my już mamy, bo my już zasadziliśmy drzewa, wiesz?
Wow.
Dobra.
Rozumiem.
Jeszcze trzeba by było posadzić te, nie? To jak się nazywa? <clears throat> Posadzić...
Tam.
Ej, wy tu rozkopaliście, nie? A wilka czasami nie widzieliście?
O, tak jakby. Nie.
Nie?
Nie, jeszcze nie.
Dobra.
Po co ci wilk?
Bo jest misja na wilka.
Wilk jest zły.
Jest misja na wilka.
Moi drodzy, wszystkie zadania będą w opisie, jak będzie tak chciał ktoś wiedzieć.
Tak właśnie, jak ktoś będzie chciał. I nie, marionka.
I link do mapy, i w ogóle kto ją zrobił.
Właśnie chciałem powiedzieć o link.
I mapa została zrobiona przez autora o ładnym niku Mycha.
No, także serdecznie Mychę pozdrawiamy, jeżeli nas ogląda. A jeżeli nie, to i tak go pozdrawiamy.
Dobra.
Dobra, ja tu zasadzę sobie...
Ja zajmuję się sadzeniem drzewek.
Dynię posadzę, co wy na to? Bo tutaj nam dynie rosną, nie? A dynie można jeszcze zasadzić.
No, tam.
Nie wiem, czy wiedzieliście.
No, jak masz nasionka, to...
No przecież z dyni można zrobić nasionka. 4 nasionka wychodzą z jednej dyni.
Mhm.
To wtedy nam nie zabraknie tego.
Za blisko.
Raz.
<clears throat>
Dosyć duże to pole, nie?
Za dużo.
Za duże. No będzie co jeść przynajmniej.
O.
Nie umrzemy z głodu.
Farma.
Będzie dosyć dużo drzewek.
Tak, sadź drzewo, sadźcie, sadźcie. <clears throat> Wiecie co?
<laughs>
Moim zdaniem trzeba by było iść się wkopywać dalej w dół i zobaczyć, co tam ciekawego jeszcze jest.
Tak. I mam jabłko.
Moim zdaniem trzeba będzie zrobić jakąś pochodnię.
No to trzeba iść w dół, bo trzeba poszukać węgla lub też przepalimy drewno.
No to idziemy.
Ej, miski zrobimy sobie.
Idziemy.
Ej, to jest dobry pomysł, przecież mamy krowy.
I mam zupy, tak. Będzie zupa.
Właśnie, ja zapomniałem, każdemu dam po parę misek. Ja zrobię miski i każdemu dam. Bo ja zapomniałem kompletnie o tych miskach.
Dobra. Ja mam...
Ja tutaj wezmę, zrobię deski.
Ja już zrobię. Ilu nas jest?
Już zrobiłam deski.
9. 9 misek zrobię. Do każdego po 3.
No to śmiało.
<clears throat>
Masz deski? Wystarczającą ilość?
Daj jedną deskę. Jedną deskę.
I teraz deska na parę patyków by się przydało. O. Dobra, niech będą cztery na razie pochody.
Dobra, sru, sru. Nie, nie, nie dawaj, nie dawaj, już nie dawaj. Teraz tak.
To nie.
20 misek, 5, 5. Raz, dwa, trzy.
Tak, tak, tak.
To wywalimy.
Tu dajemy do pieca.
Kto łapie miski? Kto ma miski? Marionka wzięła, nie?
O, ja nie mam miski, ja złapałam. Zaraz poczekajcie.
To masz, czaki, za tobą jest. Za tobą, czaki.
Dobra, to już łapię.
Podzielam.
Ja idę wydoić. Ja idę wydoić krówkę.
Kurczę, deski deskami nie można.
Mućka, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, Mućka, chodź. Będziemy doić, będziemy doić. Chodź, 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 chodź.
Dobra.
Marionka przypala węgiel.
Próbuję. Dobra, gdzie wy jesteście? O.
Dobra, to ja też idę z miską.
Macie miski? Bo ja też mam miski.
No właśnie, bo ci dałem miski.
No, Marcin mam.
Więc porozdzielać, tak?
Masz miskę?
Co?
Dobra.
Masz miskę?
No, ja mam.
Proszę bardzo.
Ej,
Marionka.
Już bierz.
zróbcie płotki, zróbcie płotki, może obgrodzimy tą krowę.
Nie, no ja mam. Bierz.
Albo nie, później, później.
Ja mam. Ach, nie ten przycisk. <clears throat> Czaki, czym się przepala, kurcza, na drewno? Znaczy na, Boże, węgiel.
Na węgiel?
Bo ja dałam deski i nie idzie.
Drzewem. Drzewem.
No bo drzewo musisz przepalić, żeby ten.
No.
O fuck, ja nie mam drzewa. Będę musiała iść po drzewo.
Dobra, ja tutaj.
Drzewa tu jest dużo.
Gdzie się kopiecie?
Ja idę po drzewo, bo nie przepalę.
To cieszę się.
Tak. I zbierzemy trochę.
Ej, przynieś mi ktoś łopatę. Kurde, będę musiał sam chodzić.
O!
Nie, nie ma łopaty.
Drzewo mi się zbugowało? A nie. Już myślałam.
To ja robię łopatę sobie.
O no, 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 robicie ciemno. Szybko, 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 szybko.
No to zakopcie się tam.
Czerwoną krowę wydoić.
Tak. Aha. Dobra. Ja tu się
Zupa grzybowa!
Ala Cezar.
Niesamowite.
Tutaj daję to. I od razu daję gdzieś tutaj.
Jakby ktoś był głodny, to zupę grzybową z krowy.
Nie, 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 nie. Nasionka.
No ja tam też.
Dobrze, gdzie jest ta krówka?
Tu.
Weźcie ją,
Gdzie jest ta krówka?
Czerwona.
obgrodźcie jakoś, żeby ona nie wyszła. Albo wkopcie.
I się na nim klika prawym przyciskiem, z tego co pamiętam.
Tak jest, tak, tak, tak.
Tak. Zgadza się. Tak ją wydoisz biedną. Marcin, gdzie tam się wkopujesz dalej?
Dobra.
Co? Ja tutaj sprawdzam, czy nie ma węgla gdzieś, wiesz? Mam redstone, mam redstone. Tylko nie wykopię redstone'a.
Tylko po co? A, bo masz drewniany kilof.
No nie wiem.
To ten, zrób już.
No nie, mam kamienny.
Nie, nie, nie. Krówka nie wpada do naszej tej domku. Nie, nie, nie. Idź, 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 idź. Muśka.
Musimy jakieś ogrodzenie dla tych zwierzątek zrobić.
No i a co mówiłem przed chwilą, to mnie nikt nie słucha.
Nikt cię nie słucha.
No właśnie, to jest problem.
Po co mam cię słuchać?
No ale chodźcie tutaj kopać, szukać czegokolwiek, bo jak my tutaj mamy ten przetrwać, jak my nawet węgla nie mamy.
No węgiel wypalimy z tego, z drewienka.
No ja właśnie idę węgiel palić.
To rozumiem.
Ja już wypalam.
I tutaj już węgiel jest zrobiony.
Ja tutaj się wkopałem dosyć głęboko.
I mam jakby co, czaki, mam patyczki, bym zrobiła skrzynię w takim razie.
Ale z patyczków nie zrobisz skrzyni.
Spoko, mam deski.
No. Co chciałem powiedzieć? Ogólnie na dole, jak ktoś zejdzie, to zobaczycie, ile aż wykopałem tego. Możemy dom powoli stawiać, bo ja mam prawie 2 staki kobla.
I
Ja mam 12 pochodni.
To
koniecznie trzeba byłoby... O nie to.
No to weź mi tutaj to rozświetl trochę.
O.
Czekaj.
Fuck, skończyło mi się.
Dobra, zostawiam tutaj rzeczy.
Żebym ja cię teraz znalazł. To, a tu jesteś.
Tak. Tutaj różne, nie wiem, ziemia będzie potrzebna.
Właśnie, właśnie. Ja sobie zostawię to.
Tu macie też... Tak, nie to.
Ziemia, ziemia, to, to, to.
Tu macie też sadzonkę.
To, to. To, to, to. Macie.
I tutaj patyki.
To, to macie. Macie kwiatki, nici, kwiatek.
Ja bym sobie chętnie zrobiła może
Mlecyka, strzałkę macie.
mieczyk.
Ej, ale czemu nikt nie zalepił, skoro noc idzie?
Nie wiem, to wy jesteście od tego.
Bo jesteśmy odważni.
Okej.
Ja sobie zrobię kilo.
To ja zalepię. Bo tam trzeba szukać, wiecie, bo tutaj nic kurczę nie jest. Ej! A, fuck.
Co?
Co się stało?
Padłeś.
Jeszcze jedna. Ziemia, tu, pięknie. To wy tak se kopcie, a ja pójdę kopać na... Właśnie, ja muszę zrobić sobie ten... Kill off.
Ja sobie mieczyk robię.
A, ja mam tu... Ja już i tak mam kill offa, fajnie.
No. Tak.
Ej, no, nie fajnie.
Tak.
4.
Dobrze, jest spoko.
Co? Tu.
Wow, już się zapełnia
Pierwsza skrzynia, nie?
Skrzynia.
Tak, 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 ale kopcie, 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 bo my musimy znaleźć żelazo, bo tam redstone jest takie rzeczy.
skrzynia.
A wyobraźcie sobie, że cały strój z żelaza mamy zrobić. Ej, dokopuję się do mojego redstone'a.
Ja to powiększam.
No.
Ej, ej. To jestem ja.
Dajcie parę świeczek.
No. Czekaj, zaraz do ciebie podejdę. To sobie jeszcze jakiegoś miecza skraftuję.
Ja to tutaj powiększę tą...
Ui.
Ui, te rzeczy. Więc ja przepraszam, jeżeli zrobię na moment ciemno.
Gdzie uciekłeś?
No ja kopię na dole, bo szukam jakiegoś tam fajnych rzeczy. A wy nie szukacie?
Dobra, dobra.
Ja mam redstone'a.
Nie wiem.
Gdzie masz redstone'a? No to ja znalazłem.
No bo obok ciebie no jest.
No ja to znalazłem.
No przecież nie mówię, że nie.
A wiem, wiem. Tylko kurczę tutaj...
Masz jasno, co ty chcesz tu oświetlać?
No ja się boję, że coś mi się zespałni. I co wtedy? I kto mnie obroni?
Czyli dom mamy zbudowany z byle czego.
Ciśnie.
Nie, nie, dom to jest dom, a to jest lepianka.
No, żartuję, żartuję.
Wiem.
Ja. Jacy poważni.
No ale weź ktoś mi pomóż kopać.
I tacy poważni, że zostawiają dziewczynę też za sobą.
No ale przecież tam cię nikt nie zabił.
Nikt nie zostawia. Zostałaś w bezpiecznym domu.
Tak.
O, drewno mam tutaj. I tu też mam drewno.
No wiem, bo tam z tego domku.
Mówisz o... Tak.
No kurczę, ja tutaj nie widzę nic, żeby było. I skąd ja mam wziąć tyle <clears throat> żelaza?
Tutaj sądzę, że powinno być żelazo. Na pewno jest.
No ale, no tak, ale ja nie widzę go. Że ja tutaj tyle przekopałem już tego...
Ale jest.
Już tego tyle tu przekopałem. Proszę panią. To jest Mission Impossible, żeby tutaj było.
I dalej nic.
No. Ale wreszcie mogę się napastwić na tej wyspie, wykopać ją całą, przekopać.
No.
Bo ostatnio to wiesz...
Ach, nie mogliście się doczekać najbardziej
Się wkopać.
Kopać, kopać, kopać w imię zwycięstwa. To kurczę, ale no nie ma nic, nie ma nic.
W imię kopania.
No fuck.
Dobra, ja zaraz sprawdzę, czy jest już dzień, czy jest już noc.
Czy jeszcze? Czy może coś innego jest?
Ale ten domek jest fajny.
Co tu jest?
Kurczę, szkoda, żeby go na powierzchni go wydobyć. Szkoda, że nie można.
A za mały jest dla trójki osób.
Można. Zbórz go i postaw go na powierzchni.
No, na nowo.
No właśnie o to chodzi. No właśnie o to mi chodzi.
<laughs> Ale idziesz na łatwiznę. No kurczę, ej. No dacie
Nie mówię, że na łatwiznę, po prostu są surowce i z niego można zrobić fajny dom. Większy.
Ej, no dacie wiarę.
Podchodzę praktycznie i
Dacie wiarę.
Nie damy.
ekologicznie, nie marnuję surowców.
No to już jest ten koniec, nie?
Na
Weź to...
bezludnej wyspie nie można marnować surowców.
No. A już dobrze, chociaż czaki mnie słucha, co mówię.
A tutaj wszystko jest, to wszystko można tutaj akurat zrobić na tej wyspie.
Szyby masz.
Te szyby się tłuką. <clears throat> Nie możesz ich wziąć.
Tak.
A, będziemy musieli piasek zbierać.
A nie, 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 bo tutaj nie wyjdziemy, tutaj go nie zburzę.
No jest problem, nie?
Szyby.
Ale naprawdę jest... Ej, ej, Marionka!
Co? Bo nie mogłam się podbić do góry.
Spadłem ci z nieba. No fuck.
Jest noc?
Jest.
Jest noc, dobra.
No ale nie mam żelaza, no i co my mamy tu zrobić?
Idziemy na noc.
<clears throat>
No, trochę żelaza było w skrzynce tam u tego osadnika.
Nie, nie było żelaza.
Tam były spodnie i zbroja.
Spodnie, no i zbroja, ale żelaza nie było. I trzy diamenciory ogólnie.
No ale diamentu nie marnujmy, ponieważ mamy wykopać w zadaniu, jak czytałam, obsydian.
Tak, a żeby wykopać obsydian, musisz mieć żelazo, żeby zrobić...
I portal zrobić.
Słuchaj, żeby wykopać obsydian, musisz mieć żelazo i stworzyć wiaderko z wodą, żeby zalać lawę. Więc my najpierw musimy znaleźć to żelazo.
No nie, no oczywiście, wiem.
A ja nie widzę tego żelaza, to kopię, kopię... Ej, ale nie wchodź mi.
Sorry, <laughs> sorry.
Bo ja kopać nie mogę. <laughs>
To kop głębiej.
No jak głębiej, jak ja dotarłem do środka ziemi.
Kop głębiej. Nieprawda, to nie jest jeszcze środek ziemi.
Mi się wydaje, że może tutaj... Nie.
Au.
Au.
Tak. Tak. O. Zrobimy taką dróżkę.
O!
Hopsia.
Fuck! Fuck! Help! Help! <laughs> Fuck!
Co? Kąpiesz się w wodzie?
Tak, kąpię się w wodzie. I to jest naprawdę nieprzyjemne.
Wyłaź.
Dobra, mam. <laughs> To jest naprawdę nieprzyjemne.
Ktoś poszalał.
No.
Kto ci kazał tam kopać?
No, szukałem środka ziemi.
I znalazłeś.
Ale wiesz, no ale nie ma tu ani węgla, ani żelaza. I co zrobić teraz?
Za to! Powiem ci szczerze, marudzisz jak malutkie dziecko.
No marudzę. No ile można kopać?
Ale jest. Na pewno tylko, że nie na tym poziomie, no.
No ja już dotarłem do samego końca. I w tym jest problem, wiesz? Już dotarłem do wody, o.
Tak. Bo możemy też pod wodą zdobywać surowce.
A właśnie, zapomniałem.
Można, ale można się...
Zapomniałem, a może tam coś jest faktycznie? Ej, kto ginie? Kto ginie?
Ja?
Gdzie?
Czaki, wypływaj! Wypływaj!
Nie da się.
No właśnie, widzicie, ja też wtedy nie mogłam wypłynąć, a wtedy... Nie, ups! O, o.
O, co zrobiłaś? Gdzie jesteś?
A.
Nie!
Gdzie jest?
Edek wpadnie zaraz.
Gdzie jesteś?
O, już, dobra, już zabiłam dziurę.
Ja pierniczę.
Ale przez moment widziałam oczeczka.
Edka?
Kurde.
Czaki utonął.
Dobra, umarłem.
Fuck. To niezbyt fajnie.
O.
A, tam nic specjalnego nie miałem. Chyba.
To faktycznie.
Czyli jeszcze jest noc. Z tego
Tak, jeszcze jest noc.
Pod wyspą coś jest.
wynika.
To się ktoś pytał, jest skrzynka.
No, ja tam popłynę, wiecie? Tylko ja muszę zrobić jedną skrzynkę jeszcze.
Noc jest.
Jeszcze jedną skrzynkę i schować wszystko, co mam. Wiecie? Ja tam popłynę.
Dobrze.
Bo ja się nie boję.
Pogoda.
Tylko fajnie by było, jakby ktoś mi dał jedną pochodnię, wiecie? Fuck, myszka mi się odłączyła.
Niestety pochodnie przepadły.
Wszyscy...
Ła.
Tak, poleciały razem z tobą, tak?
Tak.
Znowu tonąłeś.
Tam są...
O, o.
Tak, lazury tam jest. Na pewno.
A drewno jest, drewno.
Dobra, to ja lecę tam. Tam na środek wyspy, tak?
Pod nami, bezpośrednio jakbyś wyszedł.
Klump. Aha, widzę, widzę, widzę.
Ja się będę... Tylko czy zdążysz wypłynąć? To jest pytanie.
No miejmy nadzieję, że tak.
Ło!
Ja.
Ło!
Zrobiłem boom.
Ha, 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 ha!
Gdzie zrobiłeś boom?
Robimy bałwana, będziemy mieli... Bo zrobiłem to, Czaki, zrobiłem to.
Ło! Nie! Precz! Sio! Ty łajzo!
Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje?
Zrobiło się boom i zrobiła się dziura.
Ej, ale co?
A kto ci kazał wychodzić?
Ej, ale co ty zrobiłeś, Czaki?
Ała.
Czemu?
Za to, że wyszłeś.
To.
Co tu się stało? <laughs> Fuck.
Lawa się rozlewa, nie, no wiecie co.
Nie, nie rozlewa się, spokojnie. Jeszcze jest dobrze.
Na razie. Wybuch creepera.
Dobra, ludzie, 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 żeby nie było. Patrzcie, co ja robię i lećcie zniszczyć tę tabliczkę.
Co?
Teraz dobrze, że mam dużo ziemi, że zaraz to się naprawi, no.
Patrzcie, patrzcie. Raz, dwa.
Bałwan.
Pabum! Mamy przyjaciela Edka. Marionka, przywitaj się z Edkiem. To jest Edzio.
Edka trzeba zabić kwiatkiem, wiesz o tym?
Nie, to jest Edzio, nasz przyjaciel. Nie bij go.
Bałwanek Edzio. Zaraz się roztopi.
Nie roztopi się.
Witam. Ale będzie bronił nas przed tymi złoczyńcami.
No właśnie, więc zostawcie go w spokoju. Tylko wiecie co? Ja bym zrobił jeszcze może dla niego specjalnie jakieś tam, dalej jak to się nazywa? Obgrodzenie, żeby nic do niego nie mogło podejść, a on będzie mógł rzucać.
Dobrze.
Uważaj.
Au!
Fuck! Co tam się dzieje?
Kolejna dziura.
Ja!
Co ty wyprawiasz?
To nie ja, to ty wybuchłaś teraz.
<laughs> Co ty wybuchłaś? O fuck! Ale tutaj wyznania słyszę.
10. Nie no, Czaki wszystko psuje. No, nie
To nie ja.
Gdzie jest Edek?
możecie
Tym razem to
Ej.
powstrzymać.
za tobą creeper wybuchł.
Chodź tu, Edzio, chodź tu. Fuck, on już tu nie wejdzie.
No i teraz będę musiała zalepić całą.
Ej, weźcie Edka jakoś przesuńcie na środek.
Oj, tam zostaw.
Albo wiecie co, zrobimy więcej Edków, tylko dajcie mi łopatę.
Nie da się.
Zrobimy więcej Edków, tu będą same Edki chodzić. Będzie Edek 1, Edek 2, Edek 3, Edek 4.
Zużyję ziemię
Co?
Po co ci tyle bałwanków?
i odbuduję.
No po co będą rzucać śnieżkami w nich? Będą nas bronić, będą takie bodyguardy.
No, fajnie. Teraz Czaki zrobi boom i ja po was mam sprzątać, tak?
Sami. Masz, pomagam.
Ej, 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 nie w liczbie mnogiej, proszę. Bo ja tu jestem czyścioszek.
<laughs>
Ej, słyszę dziwny dźwięk.
Ej, piszczoszek. Tak, tak.
Słyszałem dziwne dźwięki. Wy też?
Zawsze.
Dobra.
Zawsze i wszędzie.
Dziwne dźwięki. Muhahaha.
Dobra, udało się naprawić, no, bo ta tablica pójdzie.
No to pójdzie, to się zrobi jeszcze raz.
Pudły. No wy będziecie robić, żebyście widzieli, naprawdę będziecie robić.
Ci nową postawię.
A czemu ja?
Ale co z tym domem?
Mi nic jeszcze nie wybuchło. Zaraz będziemy robić dom, spokojnie. Tylko wiecie co? Ja bym proponował zrobić etki, patrzcie, jak się robi etki. Tak, żeby takie wieżyczki ochronne.
A.
Widzicie?
Stacjonarna wieżyczka.
Tak, stacjonarna. Ona nie ucieknie, nie bójcie się. O, widzicie?
A Jezu, to wszystko muszę.
I takich trzeba parę porobić, bo będzie nieciekawie ogólnie, panowie i panie.